Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj od samego rana tam są chyba jakieś obchody, jakiś pogrzeb czy coś w tym klimacie. I plumkają, cały czas plumkają te takie dźwięki tutaj khmerskie. I ja sobie dzisiaj zrobiłem taki troszkę bardziej office day, poranek, bo nie dzień cały. I trochę tam rzeczy ponadrabiałem na laptopie. Ale zadzwoniła do mnie Tharong i okazało się, że w tym tygodniu przedszkole jest zamknięte, jest jakaś przerwa. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem dlaczego, ale jest. Dopiero od poniedziałku będzie znowu działało. No i Juny jest z nią cały czas. No i zadzwoniła do mnie, czy mógłbym przyjechać i ją wziąć na jakiś czas, bo bardzo za mną płacze. No to zamknąłem laptopa i ruszam po Juny. Ale tutaj jaszczura wielka była. Poszła gdzieś tam w krzaki. Tam gdzieś polazła. Ale tu siedziała na poduszce, taka wielka. Juny, tu chcesz usiąść, czy gdzie? Gdzie? Dobra. Przyjechaliśmy do Temple Design, bo Juny chciała pizzę zjeść, więc zamówię pizzę dla niej. Od 12:30 na Tharong przyjechać ją znowuż zabrać. Paru rzeczy się dowiedziałem.
Daddy, in here.
Tam usiąść obok ciebie? Dobrze. Zamówiliśmy już pizzę dla Juny, dla mnie jakiegoś croissanta. A tam w tle za mną przy stoliku widzimy, jak wygląda, przebiega kontrola. To jest kontrola, nie wiem, jak nazwać taki urząd tutaj. Sprawdzają ważność, terminy przydatności produktów, które są sprzedawane. I to nie tutaj konkretnie w restauracji, tylko przynależącej do tego knajpy, do tego biznesu, markecie, sklepie, który jest tu obok, tuż obok. Są zbierane produkty z półek, wchodzą urzędnicy mundurowani i sprawdzają. Jest przegląd. Pracownicy donoszą w tej chwili nowe produkty i oni po kolei sprawdzają wszystko. Tak więc i tego typu kontrole zaczęły się tutaj w Siem Reap. Jest woda nasza. Przyjechaliśmy z Junku do domu na chwilkę. Rzuciłem kurakom ryż i w którymś momencie nagle z kurnika sprintem siwa przybiegła. Przestała wysiadywać jajka. Mam nadzieję, że tylko na chwilę. Że podje i zaraz wróci. Muszę szybko jej coś rzucić jeszcze dobrego. Przyjechaliśmy do nas do domu, zmierzyłem temperaturę Juny, bo ewidentnie czułem, że jest podwyższona. Okazało się, że ma 37,8. W związku z czym, kiedy Tharong już skończyła swoje rzeczy i przyjechała odebrać Juny, wziąć jeszcze jakieś rzeczy swoją drogą, jeszcze rzeczy jakieś zabrać.
To powiedziałem, żebyśmy podjechali do lekarza. Jesteśmy w tej chwili właśnie w przychodni. O, leży tam. Będziemy... No, bo jest podwyższona temperatura ewidentnie, ale leci z nosa, kaszel, także póki jestem tutaj obok, jeszcze to zabraliśmy. Będę wiedział przynajmniej, na czym stoimy. I tu jest, uwaga, apel. Prośba jest ze strony Tharong. Prosi, żeby uszanować jej prywatność, prosi o niewysłanie do niej wiadomości, nie próbować wszelkie próby kontaktu, zapraszanie do znajomych, przyjęcie do znajomych. Prosi, żeby tego nie robić. Ona chce się odciąć zupełnie od tego uniwersum, od tego świata, od tej rzeczywistości. Chce sobie układać życie na nowo i już zaczęła to robić. I prosiła mnie, żebym powiedział to przed kamerami, że prosi o uszanowanie jej prywatności. Także zwracam się do Państwa serdecznie z prośbą o to, abyście skupili się na tym, co zostało i co będzie dalej, a i dać spokój Tharong. Dziękuję.
Witam serdecznie.
A kogoż to niosą tutaj, a właściwie kogo niesie?
Ja też.
Dzień dobry, dzień dobry.
No, przyniosło mnie. Słuchaj, opowiem ci historię, oszalejesz.
Czy może być kamera włączona?
Wiesz co, tylko uważaj, może być włączone, nie ma sprawy, natomiast ja nie wiem, czy nie będziesz musiał tego puścić po godzinie 23. Jak ci opowiem historię, słuchaj, dlaczego muszę jeździć na rowerze ostrożnie.
Jedziesz.
<laughs> Jadę. Słuchaj, no przedwczoraj wieczorkiem chciałem jechać na zakupy, miałem śmieci. Ja mam kawałek przed swoim domem takiej drogi kocie łby, no grubo. Wsiadłem na rower, pod śmietnikiem wrzuciłem reklamówkę ze śmieciami i ruszyłem na tym rowerze. Natomiast coś niefartownie mi się w portkach ułożyło. I jeszcze w dodatku, kurczę, zaraz przed kołem był taki kamol większy i mnie mój własny rower skopał po jajach. <laughs> Więc jajo mi spuchło.
Będę musiał wypipać. Albo nie, no zobaczymy.
No nie, no straszna historia. No nie, no w słowie jajo nie widzę nic złego, nie?
No nie, no tak.
Natomiast boli mnie okrutnie. I przy dotyku, czy jakichś takich rzeczach, nie?
No nie dotykaj się tam po prostu.
No natomiast no nie dotykam się, nawet mi do głowy nie przychodzi, nawet jak sikam, to wiesz, łapię z drugiej strony.
Wstrzymaj się z prysznicem na parę dni. <laughs>
Tak, z kompulsywną masturbacją. <laughs> Wstrzymać się na kilka dni. No to może jakiś Xanax albo jakieś prochy będę wciągał.
To co, to...
Brom. Za komuny dawali brom, słuchaj, w akademikach i w wojsku tak samo. Dawali, wiesz, akademikach studentom do jedzenia, żeby za bardzo tam, wiesz, poróbstwa nie było. <laughs> Więc jakiś brom muszę wrzucić. W wojsku tak samo dawali właśnie, żeby goście kota nie dostawali, no.
Tak jest, tak było. Za moich czasów podobno już nie, ale nikt kompotu nie chciał pić. <laughs>
Nie, ja czuję, że dzisiaj robisz mi odcinek po prostu.
No nie, mogę ci jeszcze pokazać, jak chcesz.
Ja zostawię kamerę włączoną i... <laughs>
Możemy zrobić komisyjne oględziny.
Nie.
To musimy iść do kibla, może bo nas wyrzucą.
Zebraliśmy się tutaj w takim gronie, w jakim się zebraliśmy, bo jedziemy po pierogi ruskie.
No. Po pierogi ruskie, tak.
A?
Szacownym.
Chciałbym prosić, żeby państwo się nie oburzali, bo to jest nazwa zwyczajowa. I nie, tak, a nie ukraińskie, nie.
Co, pierogi ruskie? Nie, słuchaj, lepsze. W Rosji one nazywają się pierogi polskie.
A są w ogóle takie?
I to nie są, że ruskie, że z Rosji, tylko z Rusi. Ruś to jest Ukraina, to była Ruś. Ruś biała, czerwona, czarna. Tych Rusi było od cholery. Moskiewska zrobiła największą karierę i stała się Rosją.
Ruś Kijowska.
Natomiast <laughs> cały pół Kijowska była osobną Rusią.
Wcześniej była Kijowska. Tak jest.
No.
<laughs> Grody Czerwieńskie, nie, Grody Czerwieńskie to były Lachy jeszcze.
A?
Ale już dalej <laughs> już były ruskie grody i to byli Rusini, nie Rosjanie.
Także, drodzy państwo, widzicie sami, że można mówić pierogi ruskie i to w żaden sposób nie jest wspieranie Rosji.
W Rosji są nazywane polskimi, są dostępne w eleganckich restauracjach, można zamówić pierogi polskie. I co masz w środku? Masz ser, masz ziemniaki i masz cebulę. No dokładnie to samo.
No to jedziemy, bo nasza rodaczka, Iza, wyprodukowała po prostu, wrzuciła na grupę, że są do zamówienia.
Wyprodukowała tak. A ja bym chciał.
No i bierzemy i jedziemy po pierogi. Ja kupiłem dwie porcje. Jedną sprezentuję tutaj znajomej, bo wiem, że uwielbia. Także będzie niespodzianka.
Nie sprezentuj, sprzedaj za górę złotych monet. <laughs>
Ja ciebie proszę, Maćku, bo ty chciałeś wystosać, bo my tu siedzimy i dysputy historyczne prowadzimy. To jest i bez żartów, bez jaj. Naprawdę rozmowy i dysputy, no bo antropolog, jednak antropolog, <laughs> prawda? I Maciek zadał pytanie, nie wiem, czy próbujesz tutaj wywołać jakąś awanturę, ale...
No nie, ja chcę opinii, bo zdania, znam zdanie, jakie było, czego nas uczyli, jakby zwycięstwo pod Wiedniem Sobieskiego,
No już swędzą cię dziąsełka. Koleżko sympatyczny, widzę cię.
Mhm.
że jako my zwycięstwo. Ale czy w długiej perspektywie, czy ty uważasz to za...
No właśnie, na studiach mieliśmy zajęcia o tym i tam koleś powiedział, że tak, tylko u stóp Wawelu stało poselstwo od Kary Mustafy z propozycją północ wasza, południe nasze. Nawet któryś tam <laughs> ten równoleżnik, czy tam południk, gdzie to podzielić, jak Wietnam kiedyś, nie?
Tak, tak. Albo Koreę.
Oni, Turcy, już jak mówiliśmy, oni zawsze dotrzymywali słowa. Oni by nie poszli na nasze, poza tym dla nich tam było zimno, więc oni to pierdolili, oni chcieli południe Europy, co nie? Poszliśmy, uratowaliśmy dupę Habsburgom, tak?
Dokładnie.
Zaborcy kim byli? Wszystko było, wszyscy byli Habsburgami, zarówno Prusacy, Austriacy, jak i Moskale. To wszystko byli Habsburgowie.
No tak.
Gdybyśmy wtedy nie poszli, no tylko, że Sobieski był turbokatolikiem, on był ultrakatolikiem i jemu się, wiesz, w ogóle nie mieściło w głowie, żeby negocjować i nie pójść chrześcijańskiemu królowi na
W dalszej krótszej linii.
A Sobieski nie był Węgrem w ogóle, tak tam?
odsiecz, nie? Nie.
Nie, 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 to Batory.
A Batory, przepraszam, tak, Batory.
Batory był Węgrem, poza tym ja nie wiem, czy myśmy wtedy razem z Węgrami nie byli, więc można było powiedzieć, że był też Węgrem. <laughs>
No dobrze, czyli innymi słowy, gdybyśmy...
Mhm. Przyjęli ofertę Kary Mustafy, to w tej chwili my byśmy przyjmowali Włochów, Austriaków, tych wszystkich narody, które wyrwały się spod jarzma tureckiej niewoli do Unii Europejskiej. <laughs>
No.
Kiedyś było, taką historię słyszałem, dlaczego my mówimy, bo wszyscy mówią Italia, Italia, Italia. Nasz szlachcic w tamtym czasie wyglądał, no podobnie fryzura, tutaj swój taki, no kosołebę, co mieli Ukraińcy, ale taki mieli tutaj zaczesany i tak, i to było wszystko.
Mhm. Coś jak Irokez, tylko inny. <laughs>
Przyjechali stamtąd, nagle, to jeszcze czasy Bony i tak dalej, i nagle przyjechały,
No.
Tak, peruki.
<laughs> Tak, przyjechały pedały.
<laughs> Peruczki, <laughs> poprzebierał się.
<laughs> Przyjechały pedały.
jak ich nazwali? No Włochy, nie?
<laughs>
<laughs> Włochy.
Taką teorię słyszałem.
W tamtych czasach to była Italia i Neapol.
Neapol.
Neapol jako...
Znaczy, nie było Italii, to były
Nie, nie było Italii. To było dużo
Neapol był tak.
państewka.
Bari walczyło z Florencją, jeszcze
Florencja.
Neapol chyba był najsilniejszy, najmocniejszy.
z Neapolem. Też oni się wszyscy lali między sobą, nie ma kto był ten.
Też. Na tym wszystkim leżał Watykan, który się wszystkim...
Który był zupełnie innym tematem, to w ogóle Watykan nie wnikał tam.
Ale każdy się tłukł z każdym.
I takie dysputy właśnie prowadzimy w tej chwili.
A co, chcesz sobie zrobić taką legitymację, że nie tylko siedzisz tutaj łoisz, tylko prowadzisz poważne dysputy?
My nie tylko prowadzimy poważne dysputy, ale jeszcze przeszkadzamy wszystkim dookoła, bo prowadzimy je bardzo żywiołowo i donośnie.
Jak to Sarmaci.
Jak na Sarmatów przystało.
Jak co po niektórzy sarmaci. No my z Maćkiem i z Wiktorem, tak zwanym kier, takie nasze tutaj określenie, będziemy ruszali za chwileczkę po odbiór pierogów, ale w międzyczasie ktoś się pojawił.
Ile wam zapłacić? No to trzy.
No, zupełnie nieplanowane i nieustawiane, ale Siem Reap małe, malutkie, trudno na siebie nie wpaść. Także zobaczcie, to jest nasza pani, która dostała od nas pierścień, ta z tatuażami, zobaczcie, jaką swoją fryzurę zrobiła.
Wzięła włosy.
Ścięła włoski. Fajnie.
No tak, obcięła włosy, bo dał się jakiś spod
Dobra, rachunek. Że co?
To są nasze?
To jest nasza taksówka.
Nie wiem, jak ja skąd ja mam wiedzieć, ja się nie znam, bo zamówiłem.
Zamówiłeś jakąś? A, to zapytaj się, czy to...
Nasz.
No to wsiadamy.
Grab? Grab, no lecimy, lecimy.
Zestresowali mnie, bo ja tutaj jeszcze z włóczykijami rozmawiałem. Uwaga, uwaga. Na miejsca. Gotowi. Start.
Muszę się przemieszczać, bo te kule co mi się tam dyntają.
Okej, jesteśmy. Dobrze, jesteśmy...
Kto zapomniał buta?
Jesteśmy w pokoju zwierzeń.
No tak.
Bardzo proszę, żeby wszyscy się otworzyli. Ty nie za bardzo.
Ja mogę wam pokazać ten wyrośnięte jajo.
Nie? To jednak cofam, cofam, cofam.
Dobrze wyrośnięte jajo.
Cofam. Dobrze, zostawiamy nasze motory tutaj. Mój jest tam. Maćkowy jest tu. I
A rower?
No jest też, tutaj stoi.
a rower też jest. Dobrze, jedziemy po te pierogi.
Rower.
No bo zrobiło się po prostu nieprzyjemnie na dworze, pada.
Na polu.
Dlatego też postanowiliśmy.
Na polu. Kraków.
Jak jest na polu, to zobaczę, jak pójdę na Kurnikowo, a na dworze na razie pada. A księżniczka Anna spadła z konia.
Jak wyjdziesz na dwór szlachcica, to wtedy będziesz na dworze. Wyjdziesz na dach i się rozejrzysz, to wtedy będziesz na dworze. Dwory to są budynki, jakbyś nie wiedział.
Jamci jest szlachcic, że chodzę na dwór.
<laughs> Jasne, wychodzisz na dach budynku, w którym mieszkasz. Jesteś jebniętym szlachcicem.
Na przykład.
To sami herbowi widzę. Sami herbowi.
A księżniczka Anna znowuż spadła z konia.
Tak.
Dobra, no to jedziemy, no. Pada, bo pada, bo pora deszczowa, no to w sumie coś...
Nie z konia, tylko ze słonia. Popatrz, jacy tutaj wojownicy zapychają na słoń.
Ale to nie jest księżniczka Anna.
To jest jakiś khmerski w ogóle. Książę, księżniczka w jednym. Wiesz, że oni tutaj kiedy chcą, to się zmieniają.
Zawieźć pierogi do tego. Wziąłem pana <clears throat> tuk-tuka.
A, to tu jest w ogóle.
Wynająłem go teraz na godzinę jeszcze. Teraz mu zapłaciliśmy za jeden kurs. I idziemy.
Czekaj, czekaj.
To gdzieś tutaj jest, tak?
Pisane. In out schedule, phone number, notice.
Ale co to jest?
Prohibit the use of drugs, weapons, all kind of explosives.
Kamera, kamera, może być?
Nie można używać żadnych rodzajów materiałów wybuchowych.
Nie, nie. Ale to jest tu?
Nie mamy.
Tutaj? To to?
Ale mam zapalniczkę.
No bo jak tutaj, to ja tyle lecę, bo mi kamera zmoknie.
A tam ci zmoknie, to pod wodą nawet można używać.
Pierogi dawać! Ja nie wiem <clears throat> w ogóle, co to jest. Czy tutaj ktoś mieszka? Tam jest basen, to duży basen. Fajnie, to w ogóle nie wygląda to, prawda? I tu jesteśmy, tu leżą jakieś rzeczy, po prostu materace. To jest w ogóle jakaś porzucona przestrzeń. Tu są łazienki wypasione. Czy nie to, żeby dziwiła mnie łazienka, prawda? To wygląda jak, no nie wiem, jakiś dom użyteczności publicznej.
Gdzie jest męska?
<laughs> Zakładam, że po prawej.
Może coś pogotujemy.
To jest pomieszczenie puste.
O, jest ciupciku można zrobić.
To dobrze się składa nawet. Ja ci powiem, że ja myślę, że ona naprzeciwko. Tak, naprzeciwko. <clears throat> To jest to miejsce, gdzie przedłużają włosy. A tam jest pani Izabela, która idzie z pierogami.
Nie.
Mówię ci.
A, to są nasze pierogi.
To byliśmy dobrze.
To dobrze, tak.
To byliśmy dobrze. My przyjechaliśmy najpierw w tamtą stronę. Tam byliśmy. I dopiero przyjechaliśmy na tą część. Dobra, chodźmy może.
No właśnie, robi ci content, robi z ciebie sobie content.
Zapraszam do środka.
Lecimy, bo ja zapomniałem jeszcze, że Maciek dla Natalii jeszcze chce wziąć też paczkę ruskich, więc
One już są zapłacone.
uważaj, nie wyrżnij, proszę ja ciebie.
Nie.
O, jak zaczyna lać, teraz to muszę kamerę stać. Mi ta gąbka namoknie i będzie. Aha, to tutaj są, to jest taki kompleks cały.
Natomiast nam tutaj puszczęła Polka. Gdzieś weszła. A, weszła tutaj.
O, tu jest. To jest, ale to jest taki fajny kompleks, to super jest. Super jest, ale właśnie zaczęło padać jeszcze mocniej, no masakra.
Ale czekaj, jest...
Przyjechaliśmy pod dom. Znaczy ja już jestem w domu na razie. Przyniosłem pierogi, włożyłem do zamrażalnika, przepraszam najmocniej. Jest zalane wszystko. W kuchni było lekko uchylone okno. Cała kuchenka po prostu pod wodą do diabła. Tutaj musiało nieźle lać, naprawdę. Dobrze, tam powycierałem szybciutko i lecę na dół, bo chłopaki, Jaskier i Maciek czekają. I jedziemy dalej. Jedziemy, trzeba pozawozić pierogi wszyscy, żeby pochowali do lodówek. No i później jeszcze pewnie chwilę posiedzimy. Trzeba podomykać wszystko, podomykać. Dzisiaj nie widziałem w ogóle naszego gościa. Od samego rana, nie wiem, czy wybył, czy w pokoju. No zobaczymy, dobra, lecę. Wziąłem hajsy z bankomatu. No i już przywiózł nas pan tutaj kierowca pod Khmer Taste, bo to jest punkt zborny, bo to, tu zostawiliśmy motor, jak widzieliście, <laughs> Maciek leci zawieźć pierogi do domu. My z Jaskierem czekamy na niego. Khmer Taste, a stąd pójdziemy do takiego Polaka, który tutaj też ma hotel. Nie Jerzego, tylko inny, to jest świeży temat, świeży hotel. Jaskier jeszcze nie miał okazji poznać, to pozna. Zobaczymy, no co dzisiaj dzień przyniesie, no zobaczymy. Na razie, o!
No, idziemy sobie do jakiejś takiej...
Włóczy kije tylko na piwko, a proszę jak jedzą teraz.
No popili, to jedzą, no.
Smacznego, smacznego. <laughs> Dobra.
To się nazywa kultura picia. Jak popijesz, trzeba zjeść coś.
Chodź, siadamy bardzo kulturalnie, bo przyjdzie Maciek później, to przecież na pewno będzie chciał też usiąść, szybko coś zjeść i ten.
A co, taki wielki stolik chcemy? A to taki największy bierzemy?
Czyli to jest czteroosobowy. No to możemy iść pójść tam, ale będzie lepiej na odludziu, bo my krzyczymy.
To dobra.
Znaczy ty.
Dobrze, ja krzyczę.
Okun. Dobrze jest. Przenieśliśmy się już w komplecie. Jaskier i Maciek. Hello. <laughs> I teraz tak. Jesteśmy w takiej bardzo bocznej uliczce, ale bardzo bocznej. Tutaj jest pani, która jest krawcową. Jak widać, ma swój punkt Tuesday. Ma maszynę taką starą, oldschoolową, jeszcze drink, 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 drink. I coś tutaj szyje, coś tutaj poprawia i naprawia. Tam jest jedna z głównych ulic Tutaj samego centrum Siem Reap. I tu przy tej, ale takiej bardzo bocznej uliczce znajduje się hotel <clears throat> Polaka, który wynajął go dopiero co. To nie jest ten budynek, to jest ten budynek. Dobrze mówię? Niedobrze mówię, przepraszam. To nie jest ani ten, ani ten. To trzeba dopiero wejść do środka. To się nazywało w ten sposób wcześniej, a obecnie nazywa się tak.
Wtedy to piono, ale nie ma swojego kontaktu.
I on chyba się nie nagrywa, z tego co pamiętam.
A widzisz. Wiesz co, znajdź sobie przede wszystkim, znajdź sobie suwak.
Także ja kamerę na razie z daleka. Przepraszam, nie nagrywasz się, prawda? To ja już lecę w takim razie z kamerą dalej. I tu kiedyś byłem i pokazywałem już. I ten hotel już zaczął funkcjonować, tam jakieś pokoje są wynajęte. Nie jest to miejsce jak u Jerzego, nie jest to hotel w standardzie Wihara Angkor Hotel. No ale i ceny są tutaj po prostu niższe, no coś jakby za coś, prawda? Przyjechaliśmy na chwileczkę <clears throat> odwiedzić Artura. Głos mi siadł, ale nie dlatego, że mówię za dużo, tylko cały czas jeszcze <clears throat> przeziębienie leci po prostu z nosa. Nie będę Państwa oszukiwał, posiedzieliśmy trochę. <laughs> Posiedzieliśmy, ale trochę to znaczy, że 20:30 byłem w domu. To jest moje posiedzenie już takie grube. Także oj, napsociłeś, chłopcze. Niemniej, rzeczywiście się znalazłem, patrzę, kury łażą. Znalazłem się już bezpiecznie w domku i poszedłem spać. Tego nie nagrywałem. Natomiast nagrywam teraz pożegnanie i zakończenie dzisiejszego odcinka, zapraszając jednocześnie na jutro, na 7 rano czasu polskiego. Wielkie dzięki za oglądanie, wielkie dzięki za całe wsparcie, które od Was dostaję. To jest bardzo ważne w tym momencie dla mnie. Nawet nie macie świadomości, jak muzyka w tle słyszycie. Jak każde takie słowo, to jest cegiełka taka do budowania pewnego fundamentu nowego. Także jestem za to bardzo, bardzo Wam wdzięczny. Dziś dziękuję, zapraszam na jutro i życzę Wam fantastycznego weekendu. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć.